Typie, mam tyle czasu, że jeszcze bym kanapkę zdążył zjeść.
No, on pójdzie na B i wróci na A.
Zesra się.
Mi się wydawało, że tupnął przed smokiem, ale dobra. Ale dobra, cicho już.
I chcesz mi powiedzieć...
Gdzieś to było.
Co to było? Chyba wchodzi B.
Chyba na A jest.
Ona jest.
Chuja znaczy się.
Odwrotnie słuchawki założyłeś.
Gdzie ty kurwa idziesz?
piętnaście sekund, seta, kurwa.
Ty co kurwa idziesz? Aha, chuj, przegrałeś.
Nie zdążysz. Nie. Czekaj.
Kurwa, ja nie zdążę.
On idzie B.
Już pakę, już pakę wyjmuj sobie.
O nie, nie, zablokowałem się. Jak to?
Ja pierd...
Gdzie jest?
Jak to?
G G.
No przecież...